No, czyli tak jak myślałem, podejście numer 60 do Apexa, żeby dojść chociażby do tego top 3. Niestety nie da się nawet dojść do top 10. Takich graczy mam, a kurde, to nie jest ranga powiedzmy brąz, czy jaka tu jest ta najgorsza, tylko no, platyna 4. A wydawało mi się, że będę grał z graczami, którzy po prostu znają się na tej grze, a nie, że rozdzielane są dalej na te same rodzaje graczy, czyli W, czyli leci się tylko do przodu. Nie można opuścić tego klawisza, tacy są gracze, że oni zawsze W mają, zawsze idą do przodu. Drugi rodzaj graczy, no nie ma innych. Drugi rodzaj graczy to jest po prostu zbierają loot, powiedzmy całej tej okolicy, tu zbiorą loot, biegną do przeciwnika i oddają ten loot po prostu. Tak więc zobaczmy, czy ten mecz numer 60 zmieni albo pokaże mi graczy, którzy jednak faktycznie chcą grać w tą grę, a nie, że po prostu zanoszą loot, albo że im się zaciął klawisz W. Zobaczmy. Generalnie jest to Battle Royale, czyli nie ma się co spodziewać po tym. Wydawało mi się, że po prostu gracze dążą do wygrania takiego meczu, ale wydaje mi się, że po prostu lubią bardzo długo przesiadywać w ekranie wyboru postaci i po prostu patrzeć na nią, jaki się ma super skin. No bo przez całą grę nie widzi się tego, nie? Tak więc jest to jedyna opcja i wydaje mi się, że dlatego cały czas ewidentnie przegrywają grę. Grają solo, mimo że tutaj gra się drużynowo, tylko i wyłącznie, nie da się solo nic ugrać. Ale widocznie nie dociera. Niby można powiedzieć, kurde, no masz pecha po prostu, ale ten pech trwa już odkąd mam platynę, czyli od dobrych kilku dni, jak nie tygodnia. I gdyby nie to, że po prostu jest ochrona rangi, to już bym chyba zszedł do brązu bodajże. Jakbym cały czas miał właśnie takich graczy. Ale chroni mnie to i w sumie z drugiej strony może bym bardziej się cieszył tą grą, jakbym spadł tam na złoto czy coś. No bo w tej platynie jest naprawdę tragedia. Zresztą sami możecie zobaczyć, ich nie interesuje zabijanie. Ich interesuje <laughs> lutowanie, żeby postać miała jak najwięcej giru, zrobi screenshota i pokaże tym Fortnite'owcom, jaki to jest Apex lepszy. Zobaczymy, czy jakimś cudem uda się przeżyć do top 10. Jeżeli tak, to tylko i wyłącznie dlatego, że nie spotkamy przeciwników. A ja się kręcę jak kupa w betoniarce teraz. Nie wiem, gdzie iść.
Let's explore this way.
Staram się być z moją ekipą, ale moja ekipa po prostu odwiedza wszystkie budynki i nie chce się bić.
The ring's right there.
Oni są chyba dobrzy w lutowaniu właśnie. I chyba wygląda... Lubię tę wronę. Chyba wygląda na to, że po prostu im oddamy to, co mamy. No kurde, nie mamy dużo w sumie to. Co my im przyniesiemy?
All Father, give me sight.
Wydawało mi się, że ktoś jest u góry. Kurde, nie trafiłem.
Reloading.
Nie ma co tamtędy iść. Wow, co jest?
Recharging my shields.
No nie.
Taking a moment to heal.
Charging up my shields.
Care package on high. Favor from the gods.
No nie wiem, któremu pomóc.
Taking a moment to heal.
Just giving my shields a recharge.
Taking a moment to heal. Be aware of the next ring. All Father, give me sight.
Recharging my shield. Deploying health drone. Just giving my shields a recharge.
Nie ma wyjścia.
We knew the end would come.
Chciał uciec dziad. No fuck! Na późno.
Healing my wound.
Tak więc zostaliśmy w dwójkę. Tak więc to jest cud, że żyjemy. Były chyba dwie ekipy. Oni się trochę wybijali między sobą, ale coś słyszę.
Marking our surroundings. Contact with hostile.
Tak, czai się na swoich.
Just giving my shields a recharge.
Reloading.
The recharge.
Healing my wound.
Jump up.
Take a moment to recharge my shield.
I'm getting shot at. Last one down on a boom boom.
O, rozwalił go.
Round 2. Beginning ring countdown.
Okej. Musimy się szybko zwijać.
Close.
Co on tu ma? Dobra. Będziemy jednak tędy.
Recharging my shields.
Mamy... Wow. Top 10. Czyżby gra 60 to by była szczęśliwa? Zobaczmy, znowu trzeba dużo biegać.
Might be something good this way.
A nie wiem, na co on czeka. Kurde, mamy tyle do przebiegnięcia. Jesteśmy we dwóch, a on tam stoi i kampi. Nie wiadomo po co. Ta gra jest dynamiczna, a gość zamula. To sobie jeszcze zostawimy.
Rings nearby, 1 minute till close.
The ring is close.
Snajperki nie mam. To się przyda.
30 seconds remain. Safety is an arrow shot away.
An arrow shot away. Tak. No więc widzę już przeciwników.
Enemy over there.
Mam nadzieję, że mnie nie widzieli. I teraz by się przydała snajperka.
Around the corner, 10 left.
W tym 60. razie przydałaby się faktycznie snajperka. Tak więc musimy iść w tamtą stronę w zasadzie.
Targets, use the map as your guide. The ring is moving.
Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Nie strzelaj! No i dupa wołowa. O. Kurde, oni wszyscy mają złote zbroje, nie?
Taking a moment to
O. No cóż, to by było na tyle. Tak więc teraz wam pokażę trik.
This.
Taki, który pozwala wygrywać wszystkie rundy. Tak więc tutaj jest taki poradnik do Apexa. Jak zrobić, żeby wygrywać wszystko w Apexie. Po prostu szkoda miejsca na takie coś. I teraz nie musimy się martwić o to, że będziemy cokolwiek przegrywać, bo po 60 próbach, tak jak widzieliście, no cóż, nie ma sensu grać w royalki. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie. No i trzymamy się chyba jednak Black Deserta. Zobaczymy, co jeszcze przyniesie nam przyszłość, bo może się pojawi jakaś lepsza gra, której nie zniszczą po prostu inni gracze.